Pijany 65-latek uciekał policjantom. Sopot, pijany 65-latek uciekał policjantom. Uderzył w kilka aut i radiowóz. Policjanci zatrzymali w Sopocie 65-latka, który mając ponad 2 promile alkoholu uciekał funkcjonariuszom i zniszczył kilka aut oraz radiowóz. Po zatrzymaniu okazało się, że mężczyzna był poszukiwany przez trzy prokuratury, poinformowała we wtorek policja. Jak poinformowała PAP oficer prasowa Komendy Miejskiej Policji w Sopocie Lucyna Rykowska, mężczyzna w poniedziałek usłyszał zarzuty w związku z prowadzeniem i ucieczką autem w stanie nietrzeźwości. W weekend wieczorem sopoccy policjanci zostali powiadomieni o kierującym Audi, który może być nietrzeźwy i porusza się ulicami Dolnego Sopotu, dodała Rykowska. Kierowca jechał m.in. pod prąd ulica Grunwaldzką. Policjanci prewencji zauważyli poszukiwane auto na ulica 3 Maja, gdzie kierujący Audi uderzył w zaparkowany samochód, odbił się od niego i kontynuował jazdę. Włączonymi w radiowozie sygnałami świetlnymi i dźwiękowymi funkcjonariusze dali kierującemu wyraźne polecenie do zatrzymania i zablokowali mu drogę. Ten jednak zignorował to polecenie, wjechał na wysepki drogowe i przejście dla pieszych, uderzył w radiowóz, po czym dalej próbował uciekać, ale stracił panowanie nad autem i uderzył w kolejne zaparkowane auta. Funkcjonariusze odcięli mu drogę ucieczki, po czym wyciągnęli z auta i obezwładnili siedzącego za kierownicą mężczyznę, który swoim Audi próbował jeszcze przepchnąć zaparkowane samochody. Kierowcą Audi był 65-letni mieszkaniec Legnicy. Okazało się, że mężczyzna uciekał przed policjantami, bo miał 2,3 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Funkcjonariusze ustalili też, że zostały mu cofnięte uprawnienia do kierowania i jest poszukiwany przez trzy prokuratury celem ustalenia miejsca pobytu do celów prawnych. Na miejscu zdarzenia sopoccy policjanci i drogówki przeprowadzili oględziny 5 uszkodzonych pojazdów, wykonali szkice sytuacyjne oraz sporządzili dokumentację fotograficzną. Zatrzymany przez mundurowych 65-latek trafił do policyjnej celi. W poniedziałek usłyszał zarzuty kierowania samochodem w stanie nietrzeźwości, niezatrzymania się do kontroli drogowej oraz prowadzenia samochodu pomimo cofnięcia uprawnień do kierowania pojazdami. Podejrzany przyznał się do tych przestępstw, a po zakończeniu czynności w komendzie został doprowadzony do prokuratury, gdzie prokurator dodatkowo zastosował wobec niego dozór policyjny. Mężczyźnie grozi do 5 lat pozbawienia wolności, grzywna i zakaz kierowania pojazdami. Dodatkowo będzie musiał zwrócić koszty naprawy uszkodzonych samochodów.